Cześć, jesteśmy z Koła Naukowego Rolników SGGW i zajmujemy się szeroką tematyką rolnictwa oraz poszerzaniem wiedzy i poszerzaniem pasji w naszej organizacji. Dołączając do nas, możecie brać udział w wielu, wielu szkoleniach, wydarzeniach, przeglądzie kół naukowych, wyjazdach tematycznych oraz dniach pola. Dodatkowo organizujemy cykliczne spotkania zarządu, w którym poruszamy takie tematy jak na przykład zmiany, czy chociażby burze mózgów, gdzie możecie zaproponować, co wy chcielibyście znaleźć, czy czego się dowiedzieć w naszym kole. Dodatkowo planujemy też zorganizować konkurs. Wkrótce wrzucimy więcej informacji i zapraszamy Was do lajkowania oraz do obserwacji naszego profilu na Facebooku i Instagramie KNR Rolników SGGW w Warszawie. Tam nas znajdziecie, także zostawcie łapkę i trzymajcie kciuki naszej działalności, promujcie nas i zapraszam na spotkanie, które odbędzie się już jutro, 19 października o godzinie 19 w sali Rad Wydziału Budynek 37. Dziękuję i zapraszam.